Witam was, ja jestem Demo Games, a to szyderczy skrót serwera Minecraft Anarchia S M P. Odcinek jest wzorowany twórczością kanału Łukasz Cegiełka, link do jego kanału macie w opisie i zapraszam do filmu. Męska wersja Yuri Nakami znajduje twierdzę i wraz ze zmutowanymi teletubisiami rozpierdalają nocną furię z Jak wytresować smoka. Tymczasem wysłannik papieża tworzy wielką farmę złota, którą wypierdala w powietrze Peppa w przebraniu fury. Na serwerze powstaje czarna wersja Jezusa ze Świebodzina, zbudowana przez Peppę na wzór Jezuska z Tubituti. Gracze budują płaskiego Ricka Astleya z gruzu zebranego z romskich talerzy obiadowych. Pierwszym eventem na serwerze było skakanie po sześcianach, które okazało się wielkim trapem i organizatorzy chcieli wyruchać uczestników. Części udało się uciec z kilkoma dildo w kieszeniach, lecz dwóch z nich dostało darmową operację powiększania odbytu. Tygrysek i gruby kelner zbudowali wielką lodówkę na część Big Smoke'a z G T A San Andreas. Jak to na anarchiczne serwery przystało, Sonic Hedgehog, Tygrysek i Tinky Winky zbudowali wielkiego odwróconego kutasa wbitego żołędziem w ziemię, który był oficjalnie największym digidongiem zbudowanym na anarchii S M P. Gracze naoglądali się za dużo V jak Vendetta i stwierdzili, że muszą wypierdolić całego spawna, używając fuj dużo i jeszcze trochę dynamitu, dzięki czemu spawn stał się jeszcze większym wypizdowiem. Cyjanowa wersja Dreama stwierdziła, że zabije całe drzewo genealogiczne pillagerów, by zyskać kilka emeraldów do kupienia większej ilości alkoholu i posążków Janusza z Bydgoszczy. Peppa de Fury stwierdziła, że chce zabrać jeszcze więcej romskich obiadów i zbudować z tego największy na serwerze posąg z Wyspy Wielkanocnej, który zmarnował jego życie jeszcze bardziej niż Jezus z Grove Street. Na serwerze wybucha wielki konflikt pomiędzy graczami, bo nie dogadali się o procenty na melanżu, przez co zostaje stworzony nowy serwer o nazwie Drop S M P, gdzie będzie grać między innymi Polski Nexe, Biały Gość co pyta admina jak montować, Tinky Winky i Dipsy. To na tyle na dzisiejszy odcinek. Jest to moja próba zrobienia czegoś innego niż zjebane gadanie o moich popierdolonych sytuacjach życiowych, więc traktujcie ten film z jeszcze większym dystansem niż powinniście. Jeśli jednak wam się ten film spodobał, to zostawcie łapkę w górę i subskrybujcie Demo Games. Bye!